Dołączyliśmy do pierwszego oddzielnego pułku szturmowego, aby sfilmować ten ekskluzywny wgląd w nowoczesną wojnę okopową, surową, nieprzefiltrowaną i tak prawdziwą, jak to tylko możliwe, ponieważ dzisiejsza wojna to nie tylko drony i satelity. Wciąż toczy się w błocie, w wąskich okopach, w ciszy przerywanej nagłymi wybuchami, w miejscach, gdzie przetrwanie oznacza kopanie, ukrywanie się i wstrzymywanie oddechu.
Впав уже туди на місто, от назад не можна відходити, не можна стояти на місці.
Najważniejsza rzecz, kiedy już jesteś na pozycji, nie możesz się cofnąć i nie możesz po prostu stać w miejscu.
Ти должен йти вперед і тільки вперед. От якщо вже случилось таке, що там
Musisz cały czas iść naprzód. Wyobraź sobie to. Wszystko wokół świszcze, lata, próbuje cię zabić, a jedyne co trzyma cię przy życiu to dziura w ziemi. Dla piechoty w wojnie rosyjsko-ukraińskiej to po prostu kolejny dzień. Tutaj najdrobniejszy szczegół może oznaczać różnicę między życiem a jego brakiem. Więc jak to jest walczyć z wrogiem w okopach? Czego trzeba się nauczyć? A czego nie da się nauczyć wcale? Posłuchajmy tego prosto od żołnierzy pierwszego samodzielnego pułku szturmowego. Gdyby ktoś cię zapytał, jaki jest najważniejszy element wyposażenia piechura? Co byś odpowiedział? Karabin? Może? Apteczka? Obyś nie musiał jej otwierać. Kamizelka kuloodporna? Jasne, ale jest jedno narzędzie, które w pewien sposób łączy to wszystko. Saperka.
казав наш командир полка, лопату можна підписати словом «жизнь» і без неї нікуди не ходить.
Jak mawiał nasz dowódca pułku, możesz napisać na saperce słowo życie i nigdy się z nią nie rozstawać.
Може забудься автомат, ну лопату з собою.
Ta saperka może być powodem, dla którego kula nie dosięgnie twojej kamizelki i dlaczego twoja apteczka pozostanie zamknięta.
В окопной війні очень важно э, брать лопату и просто тупо копать, без остановки.
W wojnie okopowej absolutnie kluczowe jest to, żeby chwycić saperkę i kopać, bez przerwy. Nie każdy to rozumie. Dla rozsądnego żołnierza dobra saperka to początek prawdziwej wojny.
Ми пользуємося фіскарсами, лопата м, длину вісімдесят сантиметрів, це вісімдесят сантиметрів, це наш е, розмір, який ми окопаємо в ширину окопи.
Używamy fiskarsów. Mają około osiemdziesiąt centymetrów długości, są superlekkie, niezawodne. Można je naostrzyć i używać zarówno do rąbania, jak i kopania. Nie potrzebujesz siekiery ani piły. Oczywiście, jeśli mówimy o wojnie okopowej, potrzebujemy okopów. Czasami pomagają kopać je maszyny, ale kiedy to nie wchodzi w grę, cały ciężar spada na barki żołnierza.
Э, песчаный грунт, земля, глина, камень.
Kopanie jest trudne. Ziemia może być różna.
Но везде можно копать.
Piaszczysta, gliniasta, kamienista, ale można kopać wszędzie.
И везде нужно копать.
I trzeba. Mamy tu gościa, Pyszę, prawdziwy fachowiec.
У нас є Пиша такий, він професіонал входа.
On potrafi kopać nawet w betonie.
Він даже в бетоні умудряється копати позиції.
Właśnie tym zajmujemy się teraz z chłopakami, którzy przygotowują się do swojej pierwszej misji bojowej.
Вот, зараз це ми і робимо.
Uczymy ich, jak kopać stanowiska bojowe dla dwóch osób.
З пацанами, які тільки прийшли і готові.
Studnie, ziemianki i okopy. A ten, który uczy, właśnie to jest Pysza.
Також ми пояснюємо хлопцям, нашим побратимам, чому вона, вона такої форми, чому є, є оці ізгиби.
Tłumaczymy naszym ludziom, dlaczego okopy mają taki kształt. Dlaczego się zakrzywiają. Chodzi o to, żeby pod ostrzałem lub odłamkami mieć osłonę i żebyśmy mogli skutecznie się bronić.
Це, це для того, щоб людина могла заховатися і коли по ньому стріляють, в нього.
Wszystkie te kąty to nie dla estetyki. One ratują życie naszym braciom. Aby poczuć się bezpieczniej w okopach, żołnierze kopią też tak zwane ziemianki.
Для миттєво, якщо є дрон, скидає боєприпас, щоб військовослужбовець міг сховатися в заземленні і скритися від боєприпасу.
To szybkie do wykopania schronu na natychmiastowe ukrycie się. Jeśli dron zrzuci ładunek, żołnierz może rzucić się do ziemi. Ziemianka jest wykopana pod średniego człowieka, około dziesięć centymetrów poniżej poziomu okopu, żeby uniknąć odłamków.
Воно все розміщено середньо.
Żołnierz chowa się w środku. Według standardów z dwa tysiące dwudziestego piątego roku taki schron nie jest już tak skuteczny jak dwa lata temu, ale wciąż lepszy niż nic. Aktywne rozpoznanie z powietrza, drony F P V i duże zrzuty bomb sprawiają, że piechota potrzebuje dziś pełnej ochrony na poziomie gruntu.
Ми, у нас тут бойниця є і перекрите, перекритий потолок.
To tutaj to stanowisko ogniowe z zadaszeniem.
Для чого перекритий потолок?
Wojna, którą teraz prowadzimy, drony powodują ogromne szkody.
Тому що зараз у нас війна така, що ми воюємо з дронами.
Jeśli chcemy, żeby żołnierze mogli dalej walczyć, muszą być chronieni.
Дрони літають, дрони вбивають людей, дрони дуже багато наносять.
Tak, żeby żadny zrzucony granat nie wpadł do środka i żeby mogli dalej bronić kraju. Aby chronić żołnierzy przed zagrożeniami z powietrza, ścieżki w okopach są teraz często całkowicie zadaszane. To ogranicza widoczność dla dronów wroga i pomaga zmniejszyć skutki ataków F P V. Ale co naprawdę, to umocnione schrony wewnątrz budynków.
Це в нас навчальне місце, це в нас хата.
To tutaj to nasza chata treningowa.
У нас піхотинці тренуються копати.
Piechota uczy się tu kopać bunkry i stanowiska bojowe wewnątrz budynków.
Впала не піхотинцю на голову, а щоб можна було ще двигатись по траншеям, пересуватись.
Tak, żeby nawet jeśli zawali się sufit, nie zmiażdży żołnierza. Zostaje miejsce do poruszania się. Dlatego kopie się tunele pod ścianami i buduje wyjścia awaryjne.
У нас для цього ще є.
Ten projekt pochodzi prosto z doświadczenia linii frontu. Takie konstrukcje są stosowane w terenach zurbanizowanych, bezpośrednio na linii kontaktu.
Мені особисто доводилося в таких умовах копати і розбудовувати такі бліндажі.
Sam musiałem budować tego typu bunkry w trakcie walki. I nawet prowadzić ogień z ich wnętrza. To zupełnie inna wojna niż ta, którą pokazują w filmach.
В хатах таких, звісно, бій приймаєш, все ти все спостерігаєш війні.
Kiedy jesteś w jednym z tych domów podczas walki, widzisz wszystko przez szczelinę strzelniczą. Dostajesz azymut przez radio i w tym kierunku prowadzisz ogień.
Естественно, оттуда ведеш вогонь. Це в нас, наприклад, є ось бійничка,
To właśnie ta szczelina. A tutaj mamy wyjście awaryjne.
а тут у нас знаходиться запасний вихід.
Jeśli główne zostanie zasypane, wyrzucasz te worki i przeczołgujesz się tunelem.
Є
Ale wróg też nie siedzi bezczynnie. Rosjanie nauczyli się dobrze kopać. Ich umocnione pozycje przypominają czasem całe podziemne miasta.
Наш противник довольно-таки неплохо копает.
Nasz wróg potrafi dobrze kopać. Widzieliśmy to na własne oczy, kiedy przejmowaliśmy ich pozycje.
Позиции э, российской армии.
Mają solidne konstrukcje, więc pierwszy krok wykonany. Obrona gotowa. Jesteśmy względnie bezpieczni, ale to dopiero początek przygotowań. Daj lajka temu filmowi. To sygnał dla YouTube, że warto go pokazać większej liczbie osób. Przygotowanie do walki w okopach jest trudne. To są tygodnie szkolenia żołnierzy. Zadanie numer jeden w wojnie okopowej? Dotarcie do okopu. Brzmi prosto, ale tylko na pierwszy rzut oka. Kiedy bronisz swoich pozycji, największym zagrożeniem są drony. Ale atakowanie wrogich okopów? To zupełnie inna sprawa. Szkolenie obejmuje listę umiejętności. Bez nich twoje szanse na sukces szybko spadają.
Передвіження, е, знать кар- крапиву, це у нас карта крапива.
Musisz się dobrze poruszać. Znać kropywę, to nasza cyfrowa mapa. I musisz słuchać intuicji.
І характер.
Wchodzisz, uderzasz mocno, wrzucasz kilka granatów i przejmujesz pozycję.
Більш такого нічого не треба.
Albo po prostu siedzisz tam jak dawniej.
Прийшов.
Ale wojna zawsze rzuca ci coś nieoczekiwanego.
Е, такі ситуації, які не можна продумати, во- ну, взагалі ніяк.
Są rzeczy, których po prostu nie da się wyćwiczyć. Może spaść mina, albo dron spadnie z nieba.
От просто случай по житті буде. Там десь міна не долетіла, там
To nie jest wina żołnierza. Nadchodzi więc moment prawdziwej misji bojowej. Co musi zabrać ze sobą szturmowiec?
Вообще будет замечательно. Вот.
Dobrze przygotowany żołnierz szturmowy ma karabin standardowy, co najmniej dziesięć magazynków.
Минимум, минимум должно быть десять магазинов. Минимум. Це вот, щоб спокійним бути, десять магазинів на тобі, все.
Trzy tutaj, trzy tutaj, dwa tu i tu.
Тут три, тут два, тут два, сзади, все.
I przynajmniej osiem do dziesięciu granatów.
Один здесь, все, десять магазинів
Każda misja wymaga innego podejścia.
от наступу. В оборонной Бою ти сидиш і відбиваєш нас.
W walce obronnej trzymasz linię. Wróg naciera dronami i artylerią, a piechota próbuje podejść do twojej pozycji.
Підходить до твого укриття, питається тебе закидати скидами, артилерією, і піхота противника вже підходить.
Atakowanie wrogich okopów wcale nie jest łatwiejsze. Drony to główny problem. Ich zadaniem jest nas wypatrzyć i zdradzić naszą pozycję. W każdej bitwie okopowej najważniejszą bronią wciąż pozostaje twój karabin. Szczerze mówiąc, można by nakręcić cały osobny film tylko o broni do walki w okopach. Wybór jest ogromny.
Е, зброя в окопах може бути люба. Коротка, длинна, це все ерунда.
Broń okopowa może być dowolna.
То есть даже если вона длинна у нас, да, вот, то по ходу, да, неудобно.
Długa, krótka. Nawet jak jest długa, da się nią operować. Trzeba tylko wiedzieć, jak ją trzymać i strzelać pod każdym kątem.
Но ти ж можеш вот, вот тобі зброя.
Jedni mówią, że Kałasznikow jest lepszy, inni, że pięćset pięćdziesiąt sześć lepsze.
Тобі не надо, не надо сильно, блин, прямо там така коротенька зброя.
To bzdury.
Все.
Żołnierz musi umieć walczyć tym, co ma.
Правильно, главное йде.
Twój karabin może uratować ci życie, dlatego piechota traktuje broń z wielkim szacunkiem. Strzelanina w okopie to najbardziej intensywny moment walki. Każdy ma swoją historię.
Я брав участь і в оборонних мероприятиях, да, і в штурмових діях.
Brałem udział zarówno w walkach obronnych, jak i szturmach. Nasze akcje szturmowe przebiegały dobrze. Przecież siedzę tu z tobą, prawda?
І, ну, це декілька штурмових дій було і на Табаївці, і під Куп'янськом.
Ale pod Tabaivką zostałem ranny. Mimo to wróciłem na pozycję.
У мене от був опит, що ми заходили в траншеї зачищати.
Raz czyściliśmy okop.
Там був штурм, ми його відбили удачно.
Pełen szturm. Wpadliśmy. Seria z broni, granaty. Mój kumpel był pierwszy.
І потім треба було чисто пройти по траншеї, прострелити, закидати гранатами, ну вдруг хтось остався.
Zginął w wymianie ognia. Ja dostałem kulkę w nogę od Rosjanina. Nie wiem nawet jak upadłem, ale założyłem opaskę uciskową, a mój M cztery się zaciął.
І таким образом ми йшли вдвох, а ще ішов перший, він двісті, мені підар прострелив.
Nigdy wcześniej nie odblokowałem zacięcia tak szybko, nawet na strzelnicy. A tak przy okazji, okopy to nie tylko strzelanie. Granaty są kluczowe. To narzędzie do wszystkiego. Do ataku i do obrony.
Потому що лишніх гранат не буває.
Granatów nigdy nie masz za dużo.
Все.
Jak wróg naciera, rzucasz, strzelasz, wołasz przez radio, gdzie wróg, odpowiadają azymut sto trzydzieści.
Коли накат противника йде, ти ці гранатки викидуєш, пострілюєш по рації, прийом, прийом, де, пі...
No to działasz, rzucasz granaty. Wróg zlikwidowany, czyli komunikacja, broń, granaty i po sprawie.
де противник, да. Тобі кажуть, а
Dobrze rzucony granat może być skuteczniejszy niż godziny wymiany ognia. Jedyną rzeczą, która może cię uratować, jest zakręt w okopie albo jedna z tych ziemianek. Pewnie widziałeś nagrania. Dobrze rzucony granat potrafi odmienić cały przebieg walki. Dlatego piechota zabiera ze sobą tyle granatów, ile tylko da się unieść. Ale prawdziwy król okopów to karabin maszynowy. Jest ciężki, trudno go wnieść. I od razu stajesz się widocznym celem. Ale jak tylko zacznie strzelać, wróg cichnie. Czasem na zawsze.
якщо у тебе на позиції в окопі є кулемет, це дуже вообще дуже класно.
Jeśli mamy karabin maszynowy na pozycji, to ogromna sprawa. Staramy się mieć jeden wszędzie.
Ми теж стараємося на всі позиції, да, по можливості обеспечити кулемет.
Wystarczy jeden dźwięk i przeciwnik wpada w panikę. Mamy amerykańskie M dwieście czterdzieści dziewięć i każdy u nas wie, jak ich używać.
Кулемет — це така річ, яка просто даже його звук уже трошки, <laughs> трошки сіє паніку у врага.
To super ważne, żeby piechota potrafiła strzelać z każdej broni, karabinów, maszynówek, granatników, nawet z Browninga.
Тому що, ну, как би, не, не, не сильно приємно, коли в тебе летить там сім шістдесят два, да, і, і ще з таким свистом.
Tak się rozwijasz jako żołnierz. Im więcej strzelasz, tym bardziej w to wchodzisz. W okopach jest każdy rodzaj broni. Czasem inne jednostki zostawiają sprzęt.
Так що це дуже гарна річ. У нас є.
Trzeba umieć to obsłużyć. Twoja subskrypcja pokazuje YouTube, że nasz kanał warto oglądać. Kliknij, żeby nas wesprzeć.
Dziś przetransportowanie karabinu maszynowego na linię frontu to nie lada wyzwanie. Logistyka jest chaotyczna, nawet rotacja ludzi na pozycjach trwa dłużej niż kiedyś. Już nikogo nie dziwi miesiąc spędzony bez przerwy w okopach. Taki wysiłek łamie nawet najtwardszych. Aby bezpieczniej dostarczać zaopatrzenie i chronić piechotę przed dronami, jednym z najcenniejszych narzędzi stały się systemy walki elektronicznej rozmieszczane w okopach.
Основна часть, скажімо так, трьохсотих і двохсотих, да, якщо по статистиці, то це від е, дронів противника.
W ukraińskiej armii obecnie większość rannych i zabitych to efekt działania wrogich dronów. Taka jest rzeczywistość.
Да. У нас є
Mamy osobiste zakłócacze. Wyglądają jak małe plecaki z przyciskiem.
індивідуальні реби, рюкзачок ти одів, у тебе кнопочка тут в кармані, ти собі йдеш в рюкзак.
Jak słyszysz drona, wciskasz. I nad tobą tworzy się kopuła, która nie pozwala Mavicowi podlecieć.
Ти чуєш щось. Є реби окопні, там омніки, шмомніки, ще там ра- по-разному вони називаються теж.
Są też zakłócacze do okopów. Omni czy coś w tym stylu.
Ставиш їх в окоп, і теж вокруг тебе такий образується купол, теж захищає.
Wstawiasz go do okopu i on też tworzy kopułę ochronną. Ale wróg ma drony z łączami azymutowymi na światłowodach, a na to zakłócacze nie działają.
Разні там ді- частоти, діапазони.
Wtedy przechodzimy na strzelby kalibru dwanaście.
Але, на жаль, і у противника.
Wszystkie te systemy potrzebują zasilania, a zdobycie paliwa do generatorów albo nawet samo ładowanie baterii to już zupełnie inny problem. Jedno z kreatywnych rozwiązań – drony rolnicze. Te duże, takie, które mogą unieść dziesiątki kilogramów, praktycznie stały się latającymi ciężarówkami i możliwe, że wkrótce całkiem zastąpią transport naziemny. Teraz piechota na froncie dostaje wszystko dronem, od butelkowanej wody po drewno.
Дрон доставляє на позицію все, що хочеш, починаючи від води, заканчуючи П К, лопатами, автоматами.
Drony dostarczają wszystko: wodę, amunicję, łopaty, karabiny. Co tylko zamówisz, zrzucą ci to.
Доставляє все, от що попросиш, те тобі скинуть.
Pierwszy raz, kiedy dron Vampire zrzucił mi wodę w obwodzie zaporoskim, wyszedłem z ziemianki, pomachałem, a on zrzucił kilka butelek spiętych razem.
Перший раз, як мені скидав цей вампір, скидав воду на Запорожжі, я отак виходжу з бліндажа, махаю йому рукою, і він кидає бутилки такі стягнуті, пляшки, дві бутилки вместе, кидає прямо на бліндаж.
Trafiły w dach ziemianki. Chłopaki w środku spanikowali. Myśleli, że bunkier się wali. Teraz zrzucają nawet nosze, opony i leki.
Пацани злякалися, кажуть, йобаний в рот, це точно.
Niektóre zrzuty zasługują na osobny film. Na przykład krew do transfuzji. Tak naprawdę.
Кровь и все.
Zrzucili krew i cały zestaw do zabiegu. Zrobiłem transfuzję bezpośrednio w okopie. Transfuzja krwi w ziemiance? To już hardcore. Ale większość życia w okopie to po prostu przetrwanie. O komforcie możesz zapomnieć.
Даже справити ту саму нужду, і це все треба все зробити тут.
Spanie, jedzenie, nawet potrzeby fizjologiczne. Wszystko robimy w okopie, przed kumplami, pod czujnym okiem.
Да, воно так виходить, але це все ми робимо у, у своїх побратимів на глазах.
Ale tak wygląda życie. Wszyscy chcą tylko przeżyć. Wyjdziesz na otwarte. Możesz już nie wrócić. Cel jest prosty. Trochę ciepła i kilka godzin snu. W zależności od sytuacji żołnierze starają się zorganizować sobie podstawowe schronienie i odpoczynek, tak żeby się nie zdradzić.
Ми їмо, виходить, якісь пакети, банки.
Nie wyrzucamy śmieci, worków, puszek, czegokolwiek. Jak wróg to zobaczy, będzie wiedział, że tu jesteśmy.
Це ні, ні, ні в якому разі не викидуємо на
Wszystko zakopujemy, chowamy każdy ślad. Zima jest brutalna tutaj. Mamy zresztą cały film o tym, jak ukraińscy żołnierze przetrwają mróz. Warto zobaczyć. Ale większość szturmów i walk okopowych odbywa się w cieplejszych miesiącach. Jednym z najlepiej udokumentowanych obrazów tego jest film Ołeha Sencowa Walken Real. Surowy, niepocięty, dziewięćdziesięciominutowy szturm na pozycję wroga, nagrany jednym ujęciem. Jeśli porównać, z czym piechota mierzy się dziś w walkach okopowych, do tego, co przeżywali żołnierze w pierwszej czy drugiej wojnie światowej, różnice są ogromne. Jasne, same okopy mogą wyglądać podobnie, ale wszystko pod spodem się zmieniło. Sposób poruszania się, budowa osłon, czas na reakcję, intensywność wymiany ognia, wszystko się rozwinęło i nic nie stało się łatwiejsze. Bycie piechurem w dwa tysiące dwudziestym piątym roku jest pod wieloma względami trudniejsze niż sto lat temu. Wtedy największym zagrożeniem była artyleria. Dziś to niebo. Drony, krążące amunicje, termowizja. Zagrożenie nigdy nie śpi. Ukraińscy żołnierze robią wszystko, żeby przetrwać te brutalne warunki i mimo to realizować swoje zadania. Taka wojna wymaga całkowitego skupienia, a nawet wtedy przetrwanie nigdy nie jest pewne. Ale ukraińska piechota trzyma linię. A im lepiej przygotowane mają okopy, tym są większe szanse, że wrócą do domu. Masz pomysł, o czym powinniśmy zrobić kolejny materiał? Daj znać w komentarzach. Wybierzemy te, które najbardziej Wam się spodobają.